Cześć, witam. Kochani, dzisiaj takich parę tematów. Przede wszystkim to, kiedy robimy dobrze, nie? Ja tu mam parę, paru takich znajomych, którzy się udzielają, pomagają bez, bezdomnym, nie? Różne rzeczy robią, a tak naprawdę zamiast zwrócić pieniądze to te, które ukradli, wolą jakieś ochłapy i nadwyżki przeznaczać na zbożne cele, nie? Także to jest, to jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest taka, że po co to mówię, nie? Ano po to, że ludzie często próbują swoimi właśnie dobrymi uczynkami przykryć swoje nieuczciwości, nie? Uspokoić swoje sumienie. Ale tego się nie da w ten sposób zrobić. To będzie zawsze bolało. Będzie zawsze rąbało, bo te sprawy po prostu trzeba załatwić. Nie? Inaczej się pójdzie, jak to się mówi, z tym do grobu, a dla ludzi wierzących pójście do grobu to znaczy pójść na tamten świat. A na tamtym świecie też to nie będzie załatwione. Także załatwiajcie te swoje wszystkie sprawy tutaj w życiu doczesnym. Ci, co wierzą, bo ci, co nie wierzą, to mają to z bani, robaki ich zjedzą i już. I wszystko będzie okej, tak? Ja natomiast wierzę w tą energię, w tą e, niesamowitą e, siłę, jaką jest wszechświat, jaką jest Bóg, który to wszystko stworzył. Że jak ostatnio oglądałem, e, tak naprawdę dzisiaj rano o czwartej, o głuszcach, to mają takie same cechy jak my, nie? To samo robią co my. Czyli jak to można mówić, że co, coś nie jest zrobione jedną ręką? Ręką Boga po prostu, nie? Takie same instynkty, takie same zachowania, nie? Jak mężczyźni i kobiety mają tak samo, tylko samica, głuszca i, i samiec postępuje tak samo podobnie. Nie?
Kochani, i to tyle. Jak mówią motyle. Trzymajmy się. Słoneczko zaczyna się przebijać.